Siemaneczko, witajcie w nowym vlogu na naszym kanale. Zbliża się długi weekend. Jest piątek, piątkowe, późne popołudnie. Z racji tego, że w długi weekend ma dopisywać pogoda, no to trzeba będzie odświeżyć wodę w basenie. Taki właśnie jest plan. Już się klaruje ta pogoda, chociaż... O, teraz złapała chmurki. Już się klaruje ta pogoda. Trzeba zająć się wodą w basenie. A to są właśnie wszystkie specyfiki. Trzeba na weekend odświeżyć. I co my tu mamy? Taki krystalizator do wody. Mamy Aquablank, taki preparat, żeby woda była niebieska. Mamy kolejny Aquablank, bo one razem działają. I najważniejszy aktywny tlen, który trochę zabija ten tlen w wodzie. Dzięki czemu tam się nie rozwijają żadne drobnoustroje i inne takie brzydkie rzeczy. Wodę w jacuzzi trzeba odświeżyć, bo temperatura ma być mega. Przyszły tydzień ma być po prostu mega gorący, ale to chyba w niedzielę tam wskoczymy, bo jutro jest plan. Plan, żeby wyskoczyć gdzieś z dzieciakami w jakieś fajne miejsce. No ale tak czy tak jest piątek i trzeba by było go odświeżyć. Jak widzicie, trawka świeżo skoszona wczoraj, ale już i tak mega urosła. Zagęściła się, bo ostatnio ta pogoda jakoś nie powalała, ale mega się zagęściła, mega ładnie wygląda. No i tyle, i czas powsypywać różne rzeczy.
No kochani, wreszcie dzisiaj przywitała nas taka piękna pogoda na maksa i my dzisiaj nie próżnujemy, bo właśnie pakujemy się do samochodu, wybieramy się do pewnego parku rozrywki, no i będziemy tam spędzać czas. Jesteśmy umówieni ze znajomymi, z Kamilkiem i z Martynką, więc Hania będzie miała towarzystwo, bo spotykamy się z Justyną i Michałem, więc fajnie. Wszyscy już jesteśmy praktycznie gotowi, zapakowani do samochodu.
Nie będę się wstydzić.
Jedziemy. Tu jeszcze bidonik od Hanusi, proszę bardzo.
Nie będę się wstydzić i Miłoszowi trzeba wziąć ogóry.
Tak, ja mam już dla Miłoszka, wiesz? No i co, cieszycie się, że jedziecie dzisiaj?
Ale ja się nie wstydzę.
Nie wstydzisz się, nie będziesz się wstydzić Kamilka i Martynki, nie? Będziesz się fajnie bawić. Myślę, że spędzimy miło dzień. Co, Miłoszku? A Miłoszek jest teraz do spania, bo my mamy tam godzinkę z hakiem drogi, więc Miłoszek w tym czasie pewnie się prześpi, a potem będziemy zwiedzać świat i poznawać. Dobra, pakujemy się i jedziemy.
No moi drodzy, przerwa w trasie na rozprostowanie kości. <laughs> Gramy tu w piłkę. I co? Jesteśmy tak mniej więcej w połowie drogi. No my tam mamy godzinę z haczkiem drogi, więc wiecie, nic specjalnego.
Ale się zatrzymaliśmy, bo tu się umówiliśmy ze znajomymi.
Tak, tu się umówiliśmy właśnie, że będziemy na nich czekać. No i czekamy, bo jeszcze ich nie ma, o dziwo. <laughs> My jesteśmy pierwsi. No. Ale przynajmniej Hania może sobie trochę polatać przez ten czas.
Piłeczka.
No piłeczka.
No.
Piłeczka musi lecieć z góry. Piłeczko, leć z góry.
Fajny ten dinozaur, Haneczka.
Słuchajcie, no i jesteśmy na miejscu. Dotarliśmy Park Dinozaurów, ale zanim przyjdziemy, to ja chciałem wam jedną rzecz pokazać, mianowicie wyjście było na tyle grube, że kolano jest zdarte, nie wiem, czy to widać.
Co?
Nie wiem, czy widać, bo jest takie słońce.
No, ale rozjechałam się w garażu, że tak powiem. Tak się śpieszyłam, tak już latałam z tym wszystkim, że było bam.
Jeszcze raz, teraz będzie widać chyba. Jest, teraz, no. No już mamy dinozaury, idziemy do kasy.
Chodźcie.
Ale ten park jest duży.
Duży jest, no to będziemy zwiedzać.
Opaski są założone. Idziemy.
Dinozaury.
To ślady dinozaura, podążaj za nimi.
Duże łapy.
No to podążamy, idziemy.
No to podążamy śladami dinozaura. Podążamy śladami dinozaurów, tak, Haniu?
Tak, szukamy ich.
Ciekawe, gdzie nas zaprowadzą.
Ciekawe, gdzie one są.
Fakt faktem, tu za ścianą jest pierwsza atrakcja, bo to jest taki tunel czasu, przez który się przejeżdża kolejką, ale miejsca już były zajęte, kolejny odjazd za pół godziny, no więc nie będziemy z dziećmi czekać pół godziny.
<laughs>
My się przejdziemy i na sam koniec spróbujemy jeszcze raz wejść do tej kolejki.
Jak dziwnie.
Co tam już widać w oddali, Hania? Zauważyłaś?
Tak.
Co tam jest?
Dino.
Dinuś. Zobaczcie, tam nie widzicie chyba jeszcze, ale za chwilę tam dojdziemy. Ogromne są.
Dinuś.
Ogromne są te dinozaury, Haniuś.
Lubię dinusie.
Lubisz dinusie? No to pooglądamy. Co tam takiego jest?
Ja już widzę.
No.
Ja lubię nie takie prawdziwe.
Widzisz, mamo?
Tak, widzę, ogromny jest, przecież mówiłam. <laughs> Zobacz, a tu się schowały już takie malutkie.
Ja lubię.
Widzisz, Miłosz tam.
Yeah.
No i właściwie jesteśmy przy, w teorii głównej atrakcji, czyli w Dolinie Dinozaurów. Jak widać, można zobaczyć gigantyczne, naprawdę gigantyczne.
Ogromne są.
Tam widać dla porównania ludzie, co są mali przy tych dinozaurach.
No.
No naprawdę modele robią wrażenie. W Parku Śląskim, w zoo, w Chorzowie, w którym byliśmy jakiś czas temu, no i w którym nieraz byłem jako mieszkaniec Chorzowa, też są takie dinozaury, też jest Dolina Dinozaurów, ale te dinozaury gabarytowo są bez porównania, te są gigantyczne.
Co tu jest?
No gigant. Zrobimy sobie tu zdjęcie, Hania, zrobię ci przy tym.
Mamo, co tu jest? Słodziak.
Jeju, jaki słodziaczek malutki. O.
O, a ten patrz, tak stoi i zaprasza nas, zobacz. Taki heheszek mały, śmieszek, widzę, no.
Dlaczego ten stoi?
Fajny, nie?
Dlaczego zaprasza nas?
No nie jest tak, stoi na dwóch łapkach.
No ładnie. Uda się.
<laughs>
Trzymaj się, cześć. <laughs> Przerwa na loda i na wafelek dla Miłosza, bo nie można o Miłoszu
Musi być.
Ja mam wiśnię?
zapomnieć.
Wiśnie sobie wybrałaś. A nie jest to jagoda?
Nie, nie.
Nie, to wiśnia.
Wiśnia?
To jest wiśnia, aż się sam zdziwiłem tym wyborem.
O, ja też po kolorze i po wyborze.
Smakuje ci?
Tutaj jest wiśnia.
No to ugryź ją, smakuje ci?
A jest słodka czy jaka jest? Jaki ten lód jest? Czy kwaśny?
Słodka.
No to bardzo dobrze.
Słodka, no to dobrze. Jeden plażowy już odleciał.
A drugi zaraz odleci. Kończymy powoli ten wypad tutaj, bo już pojedliśmy, lody były, no to teraz czas na plażę.
<laughs> Dinozaury były najważniejsze.
Dinozaury były, lody były, jedzenie było, teraz czas
Papa sama.
Na plażę.
<laughs> na plażę. No, zaraz idziemy. Hania już mnie ciągnie do wody, a ja nie ukrywam, że pogoda tak dopisuje, że bardzo chętnie się schłodzę. Bardzo fajne miejsce w ogóle, widzicie, plaża, woda, za Paulinką trochę atrakcji.
Łódka jeździ, <laughs> płynie.
<laughs> No, także ja idę się ochłodzić.
Hanusia chciała iść na plażę, a że tu plaża jest, to korzystamy. No idź do wody.
O, kto to przyleciał?
No. Ciekawe, czy zimna, czy ciepła. Zimna czy ciepła, Michał?
Dobra.
Fajno. O!
O, i jeszcze mam ten.
Ty jesteś przezorny, zawsze ubezpieczony. Hania sobie wzięła zabaweczki, no i teraz plażuje z zabawkami. No i teraz znowu czas na karuzelę taką piękną. Zobaczcie. My akurat jesteśmy w karocy. Normalnie jak księżniczki, nie?
A dlaczego to się bujają te linki?
No. No bo się bujają niektóre, wiesz? Fajnie.
Hanuśka, a gdzie teraz idziemy? Do oceanarium.
<laughs>
Specjalne okulary, także chyba będzie coś 3D. Tak mi się wydaje.
Po oceanarium zbliżamy się do ostatniej atrakcji. O godzinie 18 odjeżdża ta ciufcia. Zrobimy sobie rundkę tą ciufcią. Nie wiemy jeszcze, co tam się będzie działo. Na pewno nią pojedziemy. No, Miłoszek. Jak to Miłoszek, zadowolony.
Kurczę, ale wam powiem, nie spodziewałem się, że cały dzień tutaj jest.
No, że... No mówię, że o 18 jeszcze tą ciufcią pojedziemy.
17:40, o 18 jeszcze nie jedziemy, więc my się stąd chyba zbierzemy o 9. Miłosz! Hej!
Miłosz! No patrzcie, uciekinier.
Hola, hola! Kolego!
Wracamy.
No. Więc i raz mówiąc, nie spodziewałem się, że po prostu przesiedzimy tu cały Boży dzień.
<laughs>
Powiem wam, że atrakcji jest naprawdę zaskakująco dużo. Łącznie z tym jeziorem, łącznie z oceanarium, gdzie opryskała nas woda, z tą kolejką, z dinozaurami, no praktycznie zabawy na cały dzień, na cały męczący dzień. Ważne, że pogoda dopisała, chociaż nawet nie wiem, czy na taki wypad ona nie dopisała za bardzo.
Za bardzo.
Ale całe szczęście była woda i mogliśmy się trochę ochłodzić. Teraz czekamy na kolejeczkę. Paulina wam powiedziała, że zaraz nią będziemy jechać.
Tak, 18 jedzie, odjeżdża.
Także to będzie na tyle. Dzień dobry w niedzielny poranek. I tak jak na początku vloga wam wspominałem, w sobotę nie będzie za dużo czasu, żeby tu się pluskać. I ta woda, którą robiłem, była bardziej na niedzielę, w sensie czyściłem ją, żeby była czysta na niedzielę, no ale przyszła niedziela i co? I wszystko na darmo. Jeszcze dodatkowo wczoraj puściłem filtrowanie, jak wróciliśmy i słuchajcie, taki byłem zmęczony, że zapomniałem go wyłączyć. Woda się filtrowała całą noc. <laughs> Aż do teraz. Czas by to wyłączyć. No. I w ogóle wyłączymy też całe jacuzzi. Raz, dwa, trzy. Sama woda. No jest czyściutka. Ale obawiam się, że na nic się nie przyda ta czysta woda. Bo niestety zachmurzyło się niebo, ale liczę na to, że się rozpogodzi i 29 stopni zgodnie z prognozami się dzisiaj pojawi. A teraz śniadanko. Z krzykaczami porannymi. O Jezus. Co tu się dzieje, Paulinka?
Dzień dobry, dzień dobry w niedzielę. Nie pracuje się w niedzielę, ale to jest naprawdę przyjemność, bo Mateusz...
No.
No tak, no bo sobie ładnie poukładam znowu tam... <laughs> Znowu to słowo klucz. Nie wiem, jak to jest z tym porządkiem, że co chwilę <laughs> się po prostu burzy. W każdym razie Mateusz sprawił mi takie pojemniki kuchenne.
Nam!
No nam, no się śmieje, żartuje, ale Mati jest właśnie od tego, żeby wyhaczyć coś fajnego.
Takie zamykane,
Tak, bo ja...
nie próżniowe, ale jakieś takie...
Nie próżniowe, ale takie, no tak się zamykają dość mocno, no że się nie wysypią, o.
Pokaż jeszcze raz.
Nic się nie wysypie z nich.
O.
Widzicie, one tak trochę gumką trzymają. No może nie są próżniowe, ale mniejsza z tym.
No, ale próżniowe nie są.
Fajne pojemniki do kuchni, na właśnie na takie sypkie produkty, czy też makarony. I właśnie to dzisiaj zamierzam zrobić, tam porządek, uporządkować to wszystko. W każdym razie ja kupiłam kiedyś takie z Action, wiecie, za 5 czy 7 zł. No to nie były pojemniki kuchenne i one jednak po dłuższym czasie użytkowania okazały się nietrafione. To się tam wszystko wysypuje, robi się bajzel, krótko mówiąc, więc liczę na to, o.
Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry.
A zobaczcie, kto tu jest już przygotowany i do czego.
To nie się chciała przywitać, dzień dobry. No to powiedz coś, dobra, przywitałaś się, to teraz gadaj, jak coś chcesz z widzami, no.
No co chcesz, bo...
Ja jestem bateria przebrana.
No do basenu jesteś przebrana.
Do jacuzzi zaraz wskakujemy.
Hania już zaraz idzie się kąpać, ale powiem wam, że właśnie, no mam nadzieję, że to fajnie się przez te pojemniki uporządkuje. No i już.
No i pojemników trochę wyszło i wyszły niewiele droższe od te z Action, bo ja za te wszystkie pojemniki dałem 158 zł, a jest ich 6 plus 7, 14.
No, bo to były... No. No. A wiecie, a to już takie widać, że typowo kuchenne, one są przeznaczone do tego z atestem i tak dalej, a nie takie, no...
13. 13. No i są różne, są takie kwadratowe, są takie bardziej prostokątne, jest taki na spaghetti na przykład, taki wyższy, nie?
Właśnie, są jeszcze tak, na spaghetti, więc wszystko się uporządkuje.
Różne rodzaje są.
No i co najlepsze, zobaczcie, są naklejeczki i pisaczek, więc mogę sobie wszystko podpisać.
I ten pisaczek, jak dobrze kojarzę, to chyba jest zmazywalny, że w sensie...
Fajnie.
Albo tych naklejek jest trochę, no że to jest takie fajne.
Aha. No, że fajnie, no. Więc myślę, że to fajnie się nam poukłada, uporządkuje znowu i będzie porządek na jakąś dłuższą chwilę, tak?
Dłuższy czas, nie?
<laughs> O, a tu jest drugi pisaczek.
O, no spoko są.
No i spoko.
No patrzcie tak.
Co to jest?
Nie, naprawdę fajne, no. Bo Mati je zamówił i mówi tak, zamówiłem, zobacz, jak ci się nie będą podobać, to je odeślemy.
No.
No, ale bardzo mi się spodobały.
A gdzie je zamówiłem?
Na Amazonie?
No, mój ukochany serwis.
No, Mati lubi. <laughs> Co?
A jak to się robi?
Jak się robi? No chyba zobacz sobie.
No.
Nie, te karty.
Aha, te kartki, no to tu sobie nakleimy, już jak później mama da tu różne takie sypkie produkty i inne spożywcze, to sobie nakleisz tą kartkę i mama tam coś napisze. Na przykład, że to jest mąka pszenna, mąka ziemniaczana i tak dalej. Bułka tarta. To są nasze takie produkty, które nam się po szufladach czasem rozsypują, bo te z Action no nie sprawdziły się jednak. Wiecie, to nie szło tego zamykać tam w tej szufladzie, no poracha, nie? No ale Mati zrobił.
W ogóle po wczorajszym dniu całą buzię mam spaloną i patrzę, mi się okulary w ogóle odcisnęły. Ale generalnie zmierzam do tego, że niebo rano trochę postraszyło. Już się mega rozpogodziło. Na tyle się rozpogodziło, że dzisiaj cały dzień właściwie spędzamy w basenie i w jacuzzi. To jak widzicie, ja moją syrenkę.
Chyba płetwal błękitny.
<laughs> Nie no, nie przesadzaj.
<laughs> Nie no, nakusili mnie, żebym tu weszła, a teraz nikt tu nie siedzi, nie?
Po wczorajszym dniu, zaraz tam wskakuję do ciebie, ale po wczorajszym dniu pełnym kroków, to dzisiaj jest taka chilloutowa niedziela.
No taki intensywny był, no.
O nie.
O, <laughs> mama nie zauważyła.
Nie brudasków nie chcemy. No.
Nie, nie chcemy brudasów i piaseczku nie chcemy.
No.
Nie chcemy.
No.
Ja tam zaraz dołączam do Paulinki. Ania się bawi z kolegą. Miłoszek chyba też do nas idzie. Danej niedzieli. <laughs>
Wiecie co, ten weekend był bardzo aktywny, no to tak musieliśmy go zakończyć. Dzisiaj niedziela wieczór, a my właśnie jesteśmy na rowerkach. Krótka przejażdżka.
My, czyli wszyscy.
Tak, wszyscy w czwórkę, tak.
Łącznie z Hanią.
Krótka przejażdżka, ale teraz już wracamy do domu, jemy, kąpiemy się i idziemy spać. Bo już dzisiaj po tym dniu jesteśmy wszyscy wykończeni.
Także dzięki za oglądanie.
Tak, dziękujemy za oglądanie. Pamiętajcie o łapce w górę, o subskrypcji naszego kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie. No i co, widzimy się w kolejnym vlogu. Pa!